W celu dodania lokalizacji wyposażenia wykonaj następujące kroki. Przejdź do modułu lokalizacji wyposażenia. Wybierz zakładkę Lokalizacje. Kliknij w przycisk oznaczony ikoną plusa. Wypełnij formularz. W nazwie lokalizacji wprowadź czytelną dla Ciebie nazwę. My dodamy główną lokalizację, nazwiemy ją remiza. Możesz określić nadrzędną lokalizację, ale w tej chwili dodajemy lokalizację główną. Rodzaj lokalizacji możesz wybrać pomiędzy lokalizacją zwykłą lub lokalizacją połączoną z pojazdem. W tej chwili wybierzemy lokalizację zwykłą. Następnie możemy jeszcze określić opis, w tej chwili to pominiemy. Wystarczy kliknąć Zapisz i wróć, aby zapisać lokalizację. Lokalizacja została dodana. Teraz możemy dodać kolejną lokalizację. Ponownie klikamy w przycisk oznaczony ikoną plusa. Określamy nazwę lokalizacji, na przykład szatnia. Możemy wybrać nadrzędną lokalizację remiza. Określamy lokalizację jako zwykłą i również możemy przypisać opis. Klikamy zapisz i wróć. Mamy już dodane dwie lokalizacje. Dodajmy jeszcze jedną lokalizację, na przykład garaż. Nadrzędna lokalizacja remiza, rodzaj zwykła. I dodajemy jeszcze ostatnią lokalizację. Będzie to G B A, nadrzędna lokalizacja garaż, rodzaj lokalizacji pojazd. Teraz możemy wybrać pojazd, który jest powiązany z daną lokalizacją. Możemy również uzupełnić opis, ale w tej chwili to pominiemy. W ten sposób dodaliśmy cztery lokalizacje do modułu lokalizacji wyposażenia. Do tych lokalizacji będziemy mogli przypisać sprzęt i umundurowanie.